Cześć, witam Was serdecznie w nowym filmie na moim kanale i moi drodzy, dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy ubraniowy. I będzie to już ostatni haul z mojego pobytu w Polsce, z moich wakacji, ostatni haul z rzeczy, które sobie przywiozłam z Polski. Tym razem mam tutaj przygotowane dla Was ubrania, pokażę Wam, co takiego sobie zakupiłam. Trzy rzeczy zostawiłam w Polsce, dwie rzeczy są z Temu, o których Wam wspominałam w filmie z Temu. Jedna rzecz jest zostawiona, gdyż mam ze sobą w innym kolorze, tamtą zostawiłam, bo mąż mi ją dowiezie, ale dzisiaj pokażę Wam tą rzecz, którą przywiozłam ze sobą, a jak mąż dowiezie, to w którymś z vlogów Wam pokażę tą drugą. Ale tak, zabrałam rzeczy, na których mi najbardziej zależało, które chciałabym już zacząć nosić, więc nie przedłużam, moi drodzy, i już Wam pokazuję, co takiego sobie zakupiłam. Pierwszą rzeczą, słuchajcie, może będę tak yy, patrzę na te rzeczy i tak właśnie pokażę Wam dzień po dniu, jak kupowałam. Za dużo tych rzeczy nie ma, bo ja też, słuchajcie, nie nastawiłam się na duże zakupy odzieżowe. Brakowało mi w mojej garderobie spodni i tutaj takie są. A też chciałam sobie dokupić marynarkę i właśnie jedną marynarkę chciałam dokupić do sukienki, w której szłam na urodziny do mojego przyjaciela. Mogliście na ręku widzieć tą marynarkę, kolor tej marynarki w filmie Get Ready With Me. Tutaj Wam się wyświetli link do tego filmu. Ja mam ze sobą drugą marynarkę w innym kolorze, ale one są w tym samym fasonie, tylko zabrałam ze sobą w innym kolorze, z planem pewnym, że ją gdzieś ubiorę. A tamtą właśnie taką piaskowo-beżową zostawiłam w Polsce, mąż mi ją dowiezie, więc tutaj nie ma problemu. I tak, zacznę może od pierwszego naszego pójścia na zakupy do galerii, ale powiem Wam, że często na, w tych galeriach nie byłam, może byłam z dwa razy i sobie właśnie kilka rzeczy kupiłam. To, co po prostu mi wpadło w oko, w oko, ale najbardziej to poszukiwałam właśnie marynarki i poszukiwałam spodni. Ale wpadła mi w oko, słuchajcie, troszkę będą te rzeczy wygniecione, wybaczcie mi, bo są, no już troszkę tu leżą i też były w walizce, więc nie prasowałam, więc za wygniecienie, no nie patrzcie na to, dobrze?
Pierwszą rzeczą, którą kupiłam sobie i była to magle-, galeria Magnolia. Najczęściej, słuchajcie, jak zaglądam, to zaglądam z mężem do sklepu Peek and Cloppenburg. Jest to fajny sklep, tam są markowe rzeczy, fajne gatunkowo i naprawdę można dostać te rzeczy tam w przystępnych cenach. Nieraz ceny są wysokie, ale czasami można dostać naprawdę w fajnej cenie. Cen Wam nie będę mówiła, bo naprawdę, wybaczcie mi, nie pamiętam, ile to wszystko kosztowało, w jakiej cenie były te rzeczy, yy, także tego Wam nie będę mówić. Pierwszą bluzeczką, którą sobie kupiłam, jest to bluzeczka z Guessa. Powiem Wam, że gatunek tego materiału, jak ja ją dotknęłam, to powiedziałam, że nie, nie, nawet się nie zastanawiam, biorę, jest bardzo elastyczna. Ten materiał jest naprawdę taki, no nie wiem, czy Wam tutaj kamera przybliży, ale taki mocno rozciągliwy. I to jest oczywiście bluzeczka z Guessa. Ona ma tylko tutaj z przodu takie cekinki i napis Guess. Powiem Wam, że nie podobają mi się te markowe koszulki. Na przykład tutaj mam z Mohito. I, i, i tutaj akurat myszka Miki, ale te markowe koszulki nie podobają mi się, jak są takie, wiecie, wielkie napisy. Jakoś już bardziej powiem Wam, że podobają mi się takie delikatne, mały znaczek lub mały napis yy, marki. Nie lubię jakichś takich, wiecie, na całą yy, tutaj, na cały przód czy na całe plecy tych napisów. Jakoś to, to nie moja bajka. Yy, ja mam tą bluzkę w rozmiarze M, ale ona jest naprawdę, widzicie, M K, ona jest naprawdę mocno taka rozciągliwa, bardzo fajny, taki lejący materiał. Ja nie wzięłam ze sobą okularów. Czy mam okulary? Mam. Mam okulary. Zaraz sprawdzimy, słuchajcie. Ym, właśnie zaciekawiło mnie, jaki to jest y, skład materiału. I zobaczcie, tu są takie silikonowe metki, nie papierowe, nie plastikowe, tylko taki silikon. Pierwszy raz się z tym spotykam. Właśnie teraz dopiero patrzę na metkę. Wiecie co, produkcja tej koszulki jest Los Angeles, ale czy ja znajdę skład? Powiem Wam, że ciężko w tych małych literkach tutaj dojrzeć. I wiecie co, ona ma dziewięćdziesiąt pięć procent bawełny i pięć procent elastanu. Dlatego jest tak yy, delikatna, tak naprawdę bardzo przyjemna, słuchajcie, w dotyku, więc taką koszulkę sobie yy, wzięłam i rozmiar M, powiem Wam, że taki fajny, lejący jest ten materiał, fajnie się tutaj układa, więc to jest pierwszy mój zakup w galerii Magnolia w Piku. Następnie Tak patrzę po kolei. Tak, drugą rzeczą kupiłam od razu dwie. Jedną, tą co mój mąż właśnie dowiezie, a drugą kupiłam sobie w innym kolorze i tutaj mam na myśli marynarkę. Szukałam, słuchajcie, marynarki do sukienki, którą em, zabrałam ze sobą na urodziny do naszego przyjaciela. E, I mówię, będziemy wracać może nad ranem, będzie chłodno, nie wiem jaka będzie w ogóle pogoda, więc dobrze mieć coś ze sobą, żeby coś na siebie narzucić. Nie zabierałam swojej czarnej marynarki, którą kupiłam na Sylwestra, gdyż stwierdziłam, że sukienka jest czarna z takimi, ona była z przodu y, malunkami i czarna marynarka, mm, myślałam, że lepiej, żeby jakąś jasną marynarkę mieć i właśnie udało mi się, trafiłam na idealny kolor pasujący do tej sukienki, taki właśnie piaskowo-beżowy i bardzo mi się tam ta marynarka spodobała i ona już będzie mi pasowała do różnych innych stylizacji. Ja już ją też widzę z jeansami, ja ją widzę ze spodniami z materiału, ja ją nawet widzę, słuchajcie, ze spodenkami, także naprawdę fajna marynarka, ale obok wisiała marynarka w kolorze, na który zachorowałam już rok temu, tylko oczywiście jest to zupełnie inna marka i zupełnie inna marynarka. I pomyślałam, że przymierzę i mąż mówi, ale ci w tej ładnie. W tej to dopiero podkreśla, ten kolor podkreśla twoje, twoje oczy, twoją urodę i, i ładnie wyglądasz. Ja już też byłam troszeczkę opalona, więc mówi, weź sobie tą też. Tak się zastanawiałam, mówię, dwie marynarki? Ja dwie marynarki? Ale dlaczego nie? Jeżeli mąż mówi, bierz, to biorę. I słuchajcie, drugą, ale to jest przekłamany kolor. Ona jest za bardzo, słuchajcie, tutaj jasna w kamerze. Ona jest troszkę stonowana, to jest taki malinowy kolor. Na jeden guzik też troszkę już się wygniotła na długi rękaw, ale powiem Wam, że nie, nie. Ten kolor, co widzicie, on jest za żywy, on jest za czerwony. To ona jest bardziej taka malinowa. Może dalej lepiej będzie? Nie, też nie. Za żywe kolory. Ja Wam się pokażę w niej, jak ją ubiorę w jakiejś stylizacji. Może pokażę Wam telefonem, bo widzę, że ta kamera mocno dodaje koloru do różnych ubrań i, i tak samo do moich paznokci. Paznokcie, zobaczcie, zrobiłam sobie, są neonowe, a widzę, że tutaj są takie matowe, takie bardziej wpadający, wpadające w czerwień, w taki dziwny pomarańcz, a on, a na paznokciach, uwierzcie mi, że mam neon, więc ta y, marynarka <laughs> nie jest tak czerwona, to jest taka zgaszona malina, ale powiem Wam, że jest bardzo ładna, bardzo ładnie mi w tym kolorze. Na pewno zobaczycie mnie w stylizacji z tą marynarką Może spróbuję Canonem nagrać lub aparatem, telefonem, więc ten kolor nie będzie przekłamany, bo widzę, że mocne są kolory w tej mojej nowej kamerze. Ale tak, taką marynarkę kupiłam i w tym samym fasonie kupiłam sobie piaskową, także piaskową y, mogliście widzieć na ręce przełożoną y, na tym właśnie w tym filmie, jak szliśmy na urodziny do naszego przyjaciela, ale jak mąż mi ją dowiezie, to również Wam ją pokażę. Dobrze, następną, bo spadła mi tutaj na podłogę, następną rzeczą to już jest taki rzut na taśmę. Z mężem byliśmy na właśnie zakupach, mąż sobie coś szukał i wpadła mi w ręce kurtka. Jest to kurtka z marki e, Tom Tailor w rozmiarze S. Jest to, słuchajcie, jeansowa kurtka i widzę, że też jest troszkę kolor przekłamany, bo ona jest troszkę jaśniejsza niż tutaj w kamerze. Yy, powiem Wam, że to jest taki rozciągliwy materiał. Już Wam pokazuję. On się tak naprawdę mocno naciąga i ja ją mam w rozmiarze S. Fajnie na mnie leży, fajny ma kolor. Powiem Wam, że już ją też widzę w różnych stylizacjach ym, z jeansami, czy nawet, słuchajcie, do sukienki, czy do spodni z materiału. Naprawdę bardzo fajna kurteczka. Brakowało mi w szafie właśnie w takim jasnym, niebieskim kolorze takiej prostej kurtki jeansowej. I ona była na przecenie, gdyż to była ostatnia sztuka. Ja powiem Wam, że jak jestem w piku, to najczęściej zachodzę na te wieszaki, gdzie są te ostatnie sztuki i przeglądam. Nauczyłam się tego po Stanach. Będąc w Stanach, tam w sklepie Marshall musicie każdy wieszak przeglądać. Ja wiem, że to jest naprawdę strata, a czy może nie strata, zajmuje to czas, bo czasu musicie spędzić nad tym, żeby każdy wieszak, wiecie, przełożyć, przejrzeć, ale dzięki takiemu przeglądaniu zyskałam tą kurtkę, bo mąż szukał sobie innych rzeczy, ja właśnie przeglądałam te wieszaki i ona wpadła w moje ręce, poszłam do przymierzalni, przymierzyłam, pokazałam się mężowi, mąż mówi: bierz, fajna kurtka, właśnie taka będzie Ci fajnie pasowała i bynajmniej będziesz miała taką, bo jak mówiłam, w szafie mojej brakowało mi takiej kurtki, więc idealna na lato, idealna na wiosnę, na jesień, także taką kurteczkę sobie z Tom Tailor wzięłam. Aha, i jeszcze, słuchajcie, może tak już króciutko Wam pokażę ostatnie rzeczy, później już przejdziemy do moich spodni, które udało mi się kupić. Zakupiłam sobie bieliznę i tutaj mam staniczki, tak tylko Wam pokażę, Nie będę całych rozkładać. Słuchajcie, moja synowa kupuje sobie w Polsce staniki w Tenesis i tam jest taka opcja, że jak bierzecie dwa staniki, trzeci macie za darmo w tej tańszej cenie, jakoś coś takiego. Więc mam od niej trzy staniki, które sobie kupiła i na nią nie pasowały, a na mnie pasowały, więc już miałam możliwość noszenia tych staników i powiem Wam, że są bardzo wygodne, więc teraz jak byłam, to koniecznie musiałam wejść do tego sklepu i sobie staniki dokupić. I powiem Wam, że bardzo wygodne dla mnie są staniki z takich zwykłych, płaskich, bez żadnych koronek, takie wiecie, zwykłe na gąbeczce staniczki. One naprawdę są bardzo wygodne, biust się w nich świetnie układa i właśnie od mojej synowej dostałam biały i czarny. I teraz jak byłam, to mówię, kupię sobie właśnie z takiego samego fasonu, bez żadnej koronki, tylko w innym kolorze. I wzięłam właśnie taki kremowy. Na sobie mam, tutaj Wam tylko powiem, pokażę po ramionczku, może odkryję włosy, bo mam akurat na sobie taki, wiecie, cielisty, bardzo fajny stanik. One są naprawdę bardzo wygodne. I wzięłam, słuchajcie, czarny, ale to już jest taka bardziej, bardziej bardotka. Tutaj te ym, ramionczka możecie odpiąć i co on ma tutaj fajnego, że tu z tyłu y, przy, przy tej gumie, przy tym pasie jest silikon, także ten stanik Wam nie spadnie, tu fajnie Wam przytrzymuje i również tutaj tu pod, no, pod biustem, pod tym tutaj zaokrągleniem również jest silikon, że tutaj pod biustem Wam również fajnie biust utrzymuje. No powiem Wam, że świetne są te staniki. Cena jest jednego osiemdziesiąt coś czy siedemdziesiąt coś złotych. Także, tak jak powiedziałam, bierzecie dwa, trzeci macie w gratisie. Do tego możecie sobie w Tenesis dokupić bieliznę, majteczki do kompletu. Panie Wam doradzą, naprawdę bardzo miła obsługa. Panie są bardzo miłe, doradzają jak tylko mogą, próbują Wam dobrać i rozmiarowo, i fasonowo staniki. Naprawdę polecam Wam ten sklep. On też jest, ma sklep internetowy, ale ja na przykład, ja muszę mierzyć, ja muszę staniki, buty, ja muszę mierzyć, ja sobie nie wyobrażam kupna butów czy staników bez przymierzenia. To, to nie ja, to nie ja, muszę przymierzyć, zobaczyć jak, jak leżą mi piersi, muszę przymierzyć, zobaczyć jak leży stopa. Ja mam bardzo małą stopę, Ja mam stopę trzydzieści sześć, bardziej trzydzieści pięć, często trzydzieści pięć buty na mnie lepiej pasują jak trzydzieści sześć, więc wyobraźcie sobie, jaki mam problem z kupnem butów. I tak samo mam problem z kupnem staników, gdyż mam mniej pod biustem, biust mam duży, w związku z czym też muszę staniki mierzyć, ale polecam Wam te staniczki z Tenesis, więc ja sobie wzięłam czarny, ten jasny, kremowy i ten cielisty, co mam na sobie. Także takie staniczki sobie dokupiłam, a teraz przechodzimy, moi drodzy, do moich spodni. I tak, widzę, że y, kończy mi się bateria i obawiam się, że mi się wyłączy aparat, więc pozwólcie, że y, dołożę y, dodatkową baterię do aparatu i już Wam pokazuję, jakie spodnie sobie kupiłam. No dobrze, bateria dołożona. Powiem Wam, że teraz zobaczyłam, że mam jeszcze dwadzieścia osiem procent baterii w aparacie, ale obawiałam się, dlatego wolałam dołożyć tą dodatkową baterię i powiem Wam, że podoba mi się ta opcja, że nie muszę, wiecie, ładować baterii gdzieś tam drugiej, wyjmować, tylko pach, pach, dopinam baterię i, i, i już mam. Dobra, spodnie. Spodnie, słuchajcie, i to są jedne spodnie z Peek and Cloppenburg, a trzy pary, bo kupiłam, słuchajcie, cztery pary spodni, trzy pary są z innego sklepu. I tak, powiem Wam, że w Piku byłam trzy razy. Pierwszym razem właśnie kupiłam sobie tą bluzeczkę z Guessa, drugim razem z mężem kupiłam marynarki i trzecim razem już byliśmy tak już przed moim wyjazdem, udało mi się kupić właśnie w Piku jedną parę spodni, ale też zeszli, zaszliśmy do innych sklepów właśnie za stanikami. Musiałam koniecznie jeszcze przed wyjazdem kupić sobie staniki, ale też weszłam przypadkowo, mówię, a wejdę, zobaczę, do innego sklepu, to zaraz Wam o nim opowiem. I tam również kupiłam sobie spodnie. Ale w Piku, słuchajcie, właśnie na przecenach przymierzałam różne spodnie i nic mi się nie, po, nie podobało. I dojrzałam, że sobie tak samotnie wisiały na wieszaku spodnie jeansowe. Wszystkie tutaj są jeansowe, bo takich brakowało w mojej szafie. Powiem Wam, że ostatnio pozbyłam się bardzo dużo spodni i zostały mi, szczerze mówiąc, dwie pary, takich, wiecie, porządniejszych, więc mówię, muszę się zaopatrzyć. I słuchajcie, nigdy nie miałam z tej marki spodni. Bardziej mój mąż z tej marki kupuje sobie męskie spodnie. Nawet nie wiedziałam, że damskie spodnie są takie fajne. I tutaj mówię, słuchajcie, o spodniach z marki Boss. One wisiały, słuchajcie, na wieszaku. To jest rozmiar, jakbyście chciały wiedzieć, już tutaj, gdzie to jest napisane? Poczekajcie, bo ja znowuż okulary. To jest rozmiar dwadzieścia osiem.
Powiem Wam, że rozmiar rozmiarowi jest nierówny. Nieraz mierzyłam dwadzieścia osiem i były za małe, tutaj dwadzieścia osiem duże, nieraz trzydzieści były za małe, to zależy, ile spodnie mają w sobie streczu. Te mają troszeczkę streczu w sobie, ale powiem Wam, że one mają, zobaczcie, bardzo wysoki stan. One mi tutaj fajnie wysoko sięgają, zasłaniają cały brzuszek, bardzo ładnie leżą na pupie. Już Wam pokazuję tutaj tył i są w bardzo fajnym kolorze. Tutaj mają tylko jeszcze na kieszonce taki znaczek Boss i z tyłu tradycyjnie, jak każde spodnie, naszywkę. No powiem Wam, że są świetne, bardzo wygodne, długość idealna na mnie. No i ten kolor. Powiem Wam, że mm, zastanawiałam się, żeby kupić sobie czarne spodnie, chociaż czarne mam dwie pary z Guessa, więc mówię, fajnie by było coś w innym kolorze, ale nie przypuszczałam, że w tak jasnym kolorze kupię spodnie i że będę w nich się dobrze czuła. Ja je tylko założyłam, słuchajcie, na siebie. Mój mąż powiedział, bierz. Idealnie w nich wyglądasz. Byliśmy wtedy w sklepie z moją teściową i teściowa mówi, nawet się nie zastanawiaj, bo ty w nich wyglądasz super. Naprawdę one tak są wysoko, wysoki mają stan, że no powiem Wam, pięknie się układają. Ja się na pewno Wam będę w nich pokazywać, bo mm, nieraz je, będziecie mnie w nich widzieć, ale powiem Wam, że są świetne, długie, idealne, nie muszę ich podwijać. Ja mam, słuchajcie, metr pięćdziesiąt osiem i najczęściej jest tak, że wszystkie spodnie są na mnie za długie. Te są, słuchajcie, idealne. No i ten wysoki stan. No coś cudownego, bardzo wygodne spodnie, bardzo fajne, więc udało mi się trafić na jedne takie fajne, markowe, można powiedzieć, spodnie z Bossa. A następnie, słuchajcie, mam trzy pary spodni ze sklepu, do którego powiem Wam, za spodniami jeansowymi dla siebie nigdy nie wchodziłam. Jakoś powiem Wam, że nie patrzyłam na tą markę, ale teraz jak weszłam i spodobał mi się właśnie jeden kolor spodni, jak już te mi się spodobały i pani zaczęła mi szukać innych, to wzięłam trzy pary. Zastanawiałam się, czy wziąć trzy pary, no bo już miałam kupione te z Bossa i mówię, kurczę, trzy pary, a mąż mówi, słuchaj, nie masz spodni, więc nawet się nie zastanawiaj i ci biorę. I wziął mi, słuchajcie, trzy pary spodni. I tak, pokażę Wam pierwsze, które bardzo mi się spodobały, jak wisiały na wieszaku. Spodobał mi się ich kolor. A właśnie, jeszcze nie zdradziłam Wam marki. Jest to marka Big Star. Powiem Wam, że ja nie miałam nigdy spodni z Levisa, nigdy nie miałam spodni z Big Stara. Jak jeszcze Wrangler, ja nie miałam. Nie, jedne Wranglera kiedyś, dawno temu miałam, ale Big Star... Nigdy do tego sklepu nie wchodziłam za spodniami. Najczęściej Mohito, Reserved, Diverse, a tutaj proszę bardzo, Big Star i jakie fajne spodnie. Powiem Wam, że te spodnie urzekły mnie swoim kolorem. Jak je zobaczyłam na wieszaku, Mają przepiękne przetarcia. One, powiem Wam, cudownie się układają na sylwetce i one, nogawki, są takie troszeczkę przed kostkę. I tak pomyślałam, że fajne właśnie są na lato, ale też będą, będą fajnie na jesień pasować, czy nawet na zimę do botków. Botki będą fajnie wy, wystawały spoza spodni. Najczęściej spodni nakła- spodnie nakładam na botki, gdyż są za długie, a te będą właśnie fajnie pasowały do botków. Jak je przymierzyłam, słuchajcie, to mój mąż stwierdził, nie, to są spodnie jak na ciebie. Bardzo ładnie leży w nich tyłek, fajnie się układają, szczupło się w nich wygląda, bo to jest taki jasny niebieski kolor, ale powiem Wam, że no zakochałam się w nich, jak je przymierzyłam i to jest rozmiar dwadzieścia dziewięć na trzydzieści. Tutaj macie rozmiar. Także widzicie rozmiar kolejny i one też mają troszeczkę w sobie elastanu, więc e, były jedne jedyne. Może dwadzieścia osiem by były na mnie też dobre, ale to była ostatnia para, więc się nawet nie zastanawiałam i mówię, biorę, bo fajnie leżą na pupie, fajnie w nich wyglądam. Zresztą mąż i moja teściowa również zaakceptowali od razu te spodnie, więc wzięłam. I pani jeszcze mi doniosła dwie pary spodni, które unoszą pośladki i słuchajcie, jak ja założyłam te spodnie, to ja faktycznie czułam się, jakbym miała po prostu pupę mocno uniesioną. Jak mój mąż zobaczył, ja się odwróciłam do niego tyłem, mówi, ale one ci ładnie leżą na pupie. I one też są, słuchajcie, z elastanem, tylko już Wam pokażę z tyłu. One mają właśnie tutaj te takie przeszycia, dodatkowy materiał, który właśnie na, e, tak wygląda, że Wasza pupa jest dzięki mm, tym przeszyciom fajnie uniesiona y, do góry. Tak fajnie y, podkreślają one z tyłu pupę. Z przodu wyglądają tak i to już jest taki, y, taki niebieski, taki typowo niebieski kolor. I one już mają tutaj zwężane troszeczkę nogawki. No powiem Wam, że czuję się w nich rewelacyjnie. I to jest rozmiar również dwadzieścia dziewięć na trzydzieści. Idealnie leżą. Fajnie, powiem Wam, leżą na pupie i właśnie szukałam takich spodni, które będą na pupie ładnie leżały, które będą troszeczkę te pośladki unosiły i te spodnie to robią. I nie wiem, nie wiem gdzie ja byłam, że nigdy nie zachodziłam do Big Stara i nie patrzyłam za tymi jeansami, a właśnie te jeansy, ten fason jeansów doradziła mi pani ekspedientka i jak przymierzyłam jedne, to jeszcze przymierzyłam drugie, a drugie to wzięłam już czarne e, i one również są z tego samego fasonu. Tutaj też jest takie przeszycie, jak możecie zobaczyć, również się fajnie tutaj układają i mają dłuższe nogawki, ale te natomiast nie mają w sobie elastanu tyle I tutaj już możecie zauważyć, że je wzięłam, musiałam je wziąć troszeczkę w większym rozmiarze, bo już tego elastanu tutaj tak nie ma, jak tutaj w tych, bo te się mocno, słuchajcie, naciągają, a te już y, słabiej. Tutaj już nie ma tego elastanu, w związku z czym już tutaj musiałam wziąć większe, ale powiem Wam, że również fajnie leżą na pupie, z przodu y, na, na guziczek tutaj, proste są z przodu, a z tyłu właśnie jest te takie dodatkowe przeszycia, gdzie y, fajnie wygląda to na pupie. Także takie spodnie, cztery pary spodni tym razem zakupiłam, więc mam, słuchajcie, spokój na dłuższy czas, bo to wiadomo, są dżinsy, dżinsy tak szybko się nie zniszczą yy, i powiem Wam, że jestem bardzo zadowolona z tego zakupu i cieszę się, że weszłam do Big Stara i że właśnie zobaczyłam te spodnie, bo nawet nie przypuszczałabym, że mają takie fajne spodnie. Także moi drodzy, to były moje zakupy ubraniowe. Tak jak powiedziałam, jeszcze mąż dowiezie mi trzy, trzy rzeczy. Tak, dokładnie trzy rzeczy. To Wam pokażę w którymś z vlogów, ale te już koniecznie chciałam ze sobą zabrać, żeby móc nosić, szczególnie dżinsy. E, u nas już jest, wiecie, troszeczkę chłodniej. Jak jest słońce, to i tak dżinsy można założyć, nie ma problemu, nie upiekę się w dżinsach, ale e, no powiem Wam, że właśnie e, już chciałam zabrać je ze sobą, żeby móc je nosić. Tak samo tą marynarkę, planuję stylizację z tą, mar- z tą marynarką, no i kurtka jeansowa również. No póki jest ciepło, to jeszcze fajnie, żeby wykorzystać i móc ją nosić. Tak samo koszulka z Guessa również e, mogę ją jeszcze troszeczkę ponosić, bo jeszcze lata mamy. Jeszcze mamy troszkę lata, więc kurtka jeansowa, koszulka, jeansy i stylizacja gotowa. Także moi drodzy, tak jak powiedziałam, tak wyglądały moje zakupy ubraniowe. E, ta, tyle rzeczy sobie zakupiłam. Może dużo, może mało. Uważam, że potrzebne rzeczy, które potrzebowałam, kupiłam. Jestem z nich bardzo zadowolona. Dajcie znać, czy Wy odwiedzacie Big Star, czy zaglądacie do tego sklepu, bo powiem Wam, że ja teraz będę do niego zaglądać częściej, bo naprawdę mają fajne dżinsy, które fajnie leżą na pupie, na pupie, więc serdecznie Wam polecam ten sklep. A za dziś, moi drodzy, Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję Wam za oglądanie. My widzimy się już w następnych filmach. Wy, kochani, trzymajcie się cieplutko i do zobaczenia. Buziaki. Pa!